Miła niespodzianka czekała w środę czternastego grudnia na osoby, które oddawały krew w siedzibie Ostrzeszowskiego Oddziału Terenowego Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Kaliszu. W ramach organizowanej przez Lasy Państwowe akcji Choinka dla życia każdy otrzymywał w prezencie świąteczne zielone drzewko pochodzące z plantacji Nadleśnictwa Przedborów. To forma podziękowania za największy dar, jakim jeden człowiek może podzielić się z drugim.
Rozdaliśmy już trzynaście choinek, rozdajemy również vouchery, bo pozostawiliśmy taką możliwość dla osób, które akurat dzisiaj nie są skomunikowane, aby mogły tą choinkę odebrać przy siedzibie nadleśnictwa. Oczekujemy, że tych osób będzie około dwudziestu do trzydziestu. Zobaczymy. Każdy, kto nas dzisiaj odwiedzi i odda krew, zostanie obdarowany choinką lub voucherem.
Taki świąteczny prezent trafił między innymi do Wojciecha Jurczyńskiego z miejscowości Godziętowy, który na oddanie krwi zdecydował się po raz pierwszy.
Dowiedziałem się o tej akcji w szkole i dowiedziałem się też o choinkach, które są rozdawane. Przyszedłem oddać krew, ponieważ chciałem zobaczyć, jak to jest. Nie jest to w sumie nic strasznego, zachęcam każdego do oddania krwi. Dzisiaj udało mi się w sumie dostać choinkę, no i jestem bardzo zadowolony.
Inicjatywę z dużym zadowoleniem przyjęła kadra oddziału terenowego Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Każdy pomysł na zwiększenie liczby krwiodawców jest bowiem witany tam z otwartymi rękoma.
Byliśmy bardzo zaskoczeni, ponieważ wcześniej wiedzieliśmy, że te akcje odbywają się w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa w Kaliszu oraz w oddziale terenowym w Koninie. My dowiedzieliśmy się w tamtym tygodniu, że zadzwoniły, zadzwonili do nas z Lasów Państwowych, tutaj z Nadleśnictwa Przedborów i po prostu zapytali się, czy chcielibyśmy wziąć udział w tej akcji. Bardzo się ucieszyliśmy, ponieważ dla naszych krwiodawców to też będzie jakaś taka nagroda za to, że po prostu przychodzą tutaj bezinteresownie oddawać krew, a mimo wszystko jeszcze mogą dostać taki miły prezent.
Co ważne, choinki od nadleśnictwa są nie tylko piękne i pachnące, ale pozyskane w pełni legalnie i bez szkody dla środowiska.
Kupując choinki poza lasami państwowymi, warto zwrócić uwagę na ich legalność pozyskania, tak jak pan wspomniał, czyli na to, czy osoba sprzedająca posiada taką asygnatę. Czy ta choinka nie została z lasu właśnie ukradziona, a teraz zostaje sprzedawana. Oczywiście kradzież w lasach państwowych obarczona jest jakimiś karami z kodeksu wykroczeń i jeżeli taka osoba zostanie przyłapana na tej kradzieży, no to poniesie konsekwencje swoich czynów.
Akcja miała charakter jednodniowy i jej powtórki należy się spodziewać dopiero za rok. Centra krwiodawstwa i krwiolecznictwa liczą jednak na to, że nowi krwiodawcy nie będą czekać z przybyciem na tego typu okazje. Drzwi dla nich otwarte są praktycznie codziennie.
Krew możemy oddać tutaj w krwiodawstwie w Ostrzeszowie codziennie oprócz czwartku. W godzinach od godziny siódmej do, do trzynastej pobieramy krew. Rejestracja jest od siódmej do trzynastej, natomiast no, my pracujemy do godziny, do godziny czternastej trzydzieści pięć, nie? A w każdy czwartek jesteśmy w Kępnie w godzinach od godziny ósmej do godziny jedenastej pobieramy krew. Krew jest bardzo potrzebna i po prostu chcielibyśmy, żeby po prostu wszyscy nasi krwiodawcy i te osoby, które by chciały zostać krwiodawcami, do nas trafiły.
Przyłączamy się do tego zaproszenia, wszak nie ma lepszego prezentu niż właśnie dar życia.